Lata 70. były czasem pełnym kulinarnych eksperymentów, w których odważne połączenia i niespodziewane smaki kształtowały codzienność. Wiele z tych potraw zniknęło z nowoczesnych menu, ale ich nostalgiczny urok pozostał. Z długiej listy zapomnianych klasyków wybieramy dziś 10 dań, które są najbardziej znane europejskiej publiczności i za którymi najbardziej tęsknimy. Niektóre z nich były prawdziwymi ikonami kulturowymi, inne uchodziły za eleganckie gwiazdy każdej kolacji. Wspólnie opowiadają historię dekady, w której jedzenie nie tylko smakowało, ale także budziło emocje. N. Quiche Lorraine, w latach 70. Quiche Lorraine była symbolem francuskiej elegancji i jednym z tych dań, które natychmiast wywoływały poczucie stylu i wyrafinowania. Maślane ciasto, kremowe nadzienie z jajek, śmietany i boczku oraz ciepły, pikantny aromat sprawiły, że stała się ona stałym elementem niemal każdej europejskiej kolacji. W tamtych czasach każde domowe quiche było małym triumfem, połączeniem sztuki kulinarnej i gościnności. Chociaż to danie istnieje do dziś, straciło blask tamtych czasów, gdy jeden kawałek quiche mógł zadecydować o atmosferze całego wieczoru. Pozostaje klasykiem, którego wielu chętnie ponownie doświadczyłoby tak żywo jak kiedyś. 2. Fondue bourguignon w latach 70. Fondue bourguignon było czymś więcej niż tylko daniem. Był to rytuał, towarzyskie doświadczenie, podczas którego rodzina i przyjaciele zasiadali wspólnie wokół bulgoczącego garnka. Małe kawałki mięsa, najczęściej wołowiny, były ostrożnie gotowane w gorącym oleju, a następnie zanurzane w różnych sosach. Ta gra chrupiącej skórki i delikatnego wnętrza emanowała poczuciem bliskości i więzi, które dziś trudno znaleźć. W tamtych czasach było to przystępne, a jednocześnie wyjątkowe, centralny punkt każdej uroczystości, gdzie śmiech, rozmowy i zapach domowych dipów kształtowały wieczór. Dziś fondue bourguignon nadal istnieje, ale straciło swoje stałe miejsce w codziennym życiu. I właśnie dlatego wielu tęskni za tym wspólnym ciepłym doświadczeniem kulinarnej biesiady z lat 70. 3. Koktajl krewetkowy. Koktajl krewetkowy był w latach 70. prawdziwą gwiazdą każdej eleganckiej uroczystości. Nic nie wydawało się wtedy tak szykowne, tak nowoczesne, a jednocześnie tak przystępne, jak szklanka pełna delikatnie ugotowanych krewetek, serwowanych na zimno i zanurzonych w pikantnym sosie koktajlowym. Mieszanka keczupu, chrzanu i soku cytrynowego nadawała daniu świeżego kopa, który natychmiast zachwycał gości.
W tamtym czasie koktajl krewetkowy uchodził za przystępny luksus, mały powiew splendoru, na który wielu mogło sobie pozwolić. Później nowe trendy wyparły tę ikoniczną przystawkę, ale w niektórych nostalgicznych restauracjach żyje ona do dziś. I być może to właśnie ta prosta elegancja sprawia, że tęsknimy za koktajlem krewetkowym jako ponadczasowym klasykiem. Symbolem epoki, w której nawet proste przystawki miały wielki wpływ. 4. Kurczak z ananasem. Kurczak z ananasem był w latach 70. daniem, które natychmiast budziło wszystkie zmysły. Połączenie słodkich kawałków ananasa, delikatnie smażonego mięsa kurczaka i kolorowych pasków papryki tworzyło kompozycję smakową, która wówczas uchodziła za nowoczesną, egzotyczną i niezwykłą. W wielu domach danie to było małą przygodą, powiewem tropikalnej dalekiej krainy, który przełamywał codzienność i nadawał każdemu posiłkowi wyjątkowy nastrój. Słodko-kwaśny charakter sprawił, że kurczak z ananasem stał się ulubionym daniem, nie tylko ze względu na smak, ale także na łatwość przygotowania i przystępną cenę. Dziś rzadko się go spotyka. Często jest nowocześnie interpretowany lub ukryty w starych książkach kucharskich. Jednak dla wielu ten klasyk pozostaje symbolem tamtych czasów, kiedy kuchnia i ciekawość szły w parze, a nawet proste składniki mogły opowiedzieć historię. 5. Jaja faszerowane, Deviled Eggs. Jaja faszerowane w latach 70. stały element każdej uroczystości. Były czymś więcej niż tylko małą przekąską. Symbolizowały gościnność, radość zgromadzenia ludzi wokół stołu i dzielenia się czymś domowym. Połączenie ugotowanych na twardo połówek białka jaja z kremowym nadzieniem z żółtek, majonezu, musztardy i przypraw nadawało temu klasykowi przyjemną pikantność, którą od razu się rozpoznaje. W ich prostocie tkwił cały urok tamtych czasów. Niedrogie, szybko przygotowywane, a jednak zawsze mały punkt kulminacyjny na stole szwedzkim. Chociaż faszerowane jaja istnieją do dziś, dawno przestały być oczywistą przystawką, jaką były kiedyś. Może właśnie dlatego tęsknimy za tym nieskomplikowanym, szczerym sposobem delektowania się, który sprawiał, że lata 70. były tak wyjątkowe. 6. Sałatka Watergate. Sałatka Watergate była w latach 70. deserem, który brzmiał tak zabawnie, jak smakował. Mieszanka pokruszonego ananasa z puszki, puddingu pistacjowego, mini pianek marshmallow i puszystego, słodkiego kremu sprawiła, że ten zielono połyskujący deser stał się stałym towarzyszem każdej rodzinnej uroczystości.
W wielu domach był symbolem tego, jak prosta mogła być wówczas przyjemność. Kilka niedrogich składników, szybko zmiksowanych i już na stole stał deser, który zachwycał zarówno dzieci, jak i dorosłych. Pomimo humorystycznego związku ze skandalem politycznym, sałatka Watergate pozostała słodkim wspomnieniem czasów, w których desery nie musiały być idealne, by zdobywać serca. Dziś pojawia się rzadko, ale dla wielu ten puszysty, kolorowy klasyk jest kawałkiem nostalgicznego bezpieczeństwa, którego trudno zapomnieć. 7. Ciasto marchewkowe. Ciasto marchewkowe było w latach 70. deserem, który zaskakująco wydawał się nowoczesny. Podczas gdy inne ciasta były ciężkie i sycące, ten soczysty klasyk wnosił ciepłą, niemal domową lekkość. Tarte marchewki nadawały ciastu wilgotną strukturę i delikatną słodycz, a kremowy lukier z serka śmietankowego zapewniał niepowtarzalne wykończenie. Wielu kochało je nie tylko ze względu na smak, ale także dlatego, że uchodziło za nieco zdrowsze. Ciasto, które pozwalało cieszyć się bez wyrzutów sumienia. Prawdziwy kawałek pocieszającej kuchni, który w tamtych czasach znajdował swoje miejsce na każdym stole z ciastami. Dziś nadal stoi w niektórych piekarniach, ale nie ma już w sobie tego samego entuzjazmu, co w latach 70., kiedy każdy kęs był małym, słodkim pocieszeniem. 8. Chlebek cukiniowy. Chlebek cukiniowy był w latach 70. cichą gwiazdą ruchu prozdrowotnego, wypiekiem, który pokazywał, jak kreatywnym można być z prostych składników. Drobno starta cukinia nadawała ciastu niezrównaną soczystość, a orzechy lub kawałki czekolady dodawały całości głębi. Był to chleb, który niepozornie wkradał się na stoły, a potem zaskakiwał każdego, kto go spróbował. Słodki, miękki, ciepły i zadziwiająco harmonijny. Wielu kochało go, bo sprawiał wrażenie czegoś lepszego. Deser, którym można było się cieszyć bez wyrzutów sumienia. W swojej niedrogiej i nieskomplikowanej formie dokładnie odzwierciedlał ducha lat 70. Jeszcze dziś niektórzy pieką go w domu, ale dawno stracił swoją wielką popularność. Być może to właśnie ta cicha, swojska natura sprawia, że tak bardzo tęsknimy za chlebkiem cukiniowym. 9. Beef Stroganoff. Beef Stroganoff był w latach 70. uosobieniem ciepła i przytulności. Cienkie paski wołowiny, delikatnie podsmażone, łączyły się z kremowym sosem z grzybów i kwaśnej śmietany, tworząc danie, które natychmiast dawało poczucie bogatego domowego obiadu. Podawane z makaronem lub ryżem, szybko stało się znajomym elementem wielu rodzinnych kuchni. Jego sukces tkwił nie tylko w smaku, ale także w jego dostępności. Proste składniki, przystępne cenowo, a jednak wystarczająco odświętne, by zaimponować gościom.
Dziś beef stroganoff nadal można znaleźć w nowoczesnych wariantach lub jako klasyk w tradycyjnych restauracjach. Ale szczególny urok lat 70., w których to danie łączyło wiele rodzin przy jednym stole, to uczucie, za którym chętnie tęsknimy. 10. Hamburger Helper. Hamburger Helper war in den 1970er Jahren ein stiller Held der Alltagsküche. Für viele Familien war er die Rettung an hektischen Abenden, an denen Zeit, Budget oder Zutaten knapp waren. Eine Packung, etwas Hackfleisch und wenige Minuten am Herd. Schon entstand ein Gericht, das überraschend herzhaft, sättigend und wohlig war. Die Vielfalt der Geschmacksrichtungen von Cheeseburger bis Stroganoff verlieh diesem Fertiggericht fast schon den Charakter kleiner kulinarischer Abenteuer. In einer Zeit, in der Bequemlichkeit und Kreativität erstmals Hand in Hand gingen, bot Hamburger Helper eine einfache Möglichkeit, den Esstisch zu füllen, ohne auf Wärme und Genuss zu verzichten. Heute steht er zwar noch in den Supermarktregalen, doch sein ikonischer Status von damals, als er den Alltag vieler Familien prägte, ist verblasst. Und vielleicht ist es genau diese Einfachheit, die wir heute vermissen. Ein Gericht, das ohne Anspruch einfach nur gut tat. Wenn wir diese 10 Gerichte aus den 1970er Jahren noch einmal vor uns sehen, spüren wir, wie stark Essen mit Erinnerungen verbunden ist. Jedes dieser Lebensmittel erzählt eine Geschichte, nicht nur über Geschmack, sondern über Menschen, Familien, Feste und alltägliche Momente, die damals so kostbar waren. Es waren einfache Rezepte, doch sie trugen eine Wärme in sich, die heute kaum ein modernes Trendgericht ersetzen kann. Manche dieser Klassiker findet man noch in alten Kochbüchern oder nostalgischen Restaurants, andere leben nur noch in der Erinnerung weiter. Doch alle tragen den Geist einer Zeit, in der Kochen noch ganz nah am Herzen war. Vielleicht ist gerade das der Grund, warum wir uns wünschen, dass diese Aromen zurückkehren, weil sie uns an etwas erinnern, das wir nie vergessen wollen. Das Gefühl, gemeinsam zu genießen, zu lachen und einen Moment lang die Welt draußen zu lassen.